Saint Sorlin, jeden z największych regionów narciarskich we Francji. Region narciarski Les Sybelles jest oddalony o godzinę drogi od Chambery autostradą E siedemdziesiąt. trzysta dziesięć kilometrów nartostrad na wysokości od tysiąca pięciuset pięćdziesięciu do dwóch tysięcy sześciuset dwudziestu metrów składają się na jeden z największych regionów narciarskich we Francji. Na słonecznym płaskowyżu w sercu Alp Sabaudzkich znajduje się sześć różnych miejscowości. Od idyllicznej wioski górskiej po nowoczesny kurort narciarski. W Les Sybelles każdy znajdzie miejsce dla siebie. Wieczorami Saint Sorlin to świątynia après-ski. W barze Yeti można wspaniale rozpocząć zabawę. W zależności od sezonu après-ski na słonecznym tarasie lokalu trwa już od południa. Późnym wieczorem spragnieni dobrej zabawy goście mogą udać się bezpłatnym autobusem do D'Sybell, gdzie zabawa trwa do białego rana. Już dziś zapraszamy na pełen energii urlop do Francji.